Witam panowie. Dzisiaj zgoniłem tak z rana, ale nie chodzą za mocno. Coś tam kręcą. Coś tam kręcą. Trzeba ich z rana wymucić. Z tego powodu, że trafiła się robota. No i trzeba jechać zrobić tę pracę. Tu krymek taki obcy jest u mnie. Ale kurde, był i gdzieś poleciał z boku na dach. Będę teraz musiał czekać, żeby przyleciał. Ja pierniczę. Nie lubię takich gołębi, bo nieraz musisz szybko wyjść. On ci siądzie na bok. Przyleci po 15 minutach. O, leci. Jest, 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 jest tu krymka. No i dobrze, przyleciała, bo kurde, nieraz tak jest, że musisz wyjść szybciej. A jastrząbek tylko czeka na takie łupy. Więc wolę, żeby to było zamknięte. No, krymka jest taka, sama przyleciała, nie? Wiem, że gołębi łapanych się nie puszcza, tak? No ale ja postanowiłem ją puścić, zobaczyć. Mówię, jak przyleciała, to może będzie chodziła. A ona tak chodzi, trzy kółka i aby tylko dachu szuka. No ale to tak to jest z łapciatymi, no. Nie mówię, niektórzy łapciate to ganiali, ganiali kiedyś. Pamiętam jeszcze, jak byłem dzieciakiem, to ganiali normalnie koroniate łapciate. Nie mówię z jakimiś olbrzymimi kosmami, ale te gołąbki były ganiane i nie odmawiały czepiania się chmur. O, już wiosnę czują. Klepu, klepu, cały czas. No ale co zrobisz? Taki czas mamy. Ciekaw jestem, co w tym roku będzie. O, o, o. O, o. Znudziło się siedzenie. To trzeba trochę politać. Osinogarlica by przeleciała, to już. Już latają. Dobrze, cieszę się. Jeszcze troszeczkę wolnego. Nie mówię dzisiaj, bo zaraz jadę do roboty. Ale jest troszeczkę wolnego, to można coś tam przy nich podziałać jeszcze. Parę dni jest.
Super. Dobra, panowie. Co tu nagrywać? Wczoraj oglądałem pana Sebastiana film. Bardzo fajny. Jak pan Sebastian ogląda moje filmy, to podziękuję za ten film w imieniu swoim i całej grupy, która się interesuje tym hobby, za taki instruktażowy film, bo naprawdę fajny, fajnie opowiada, fajnie pokazuje. Jest na czym słuch zawiesić. Fajnie, naprawdę. Te szczepienia, to wszystko jak robi, to jest bomba. Jak dla mnie. Bardzo lubię takie instruktażowe filmy z tego powodu, że no człowiek trzyma, bo trzyma, ale żeby takie jakieś pojęcie miał, że o temu to, temu to, no to muszę podać to. No tak dajesz, ale to jak nie pójdziesz do tych weterynarzy, nie wyleczysz, nie sprawdzisz, co one mają, no to tak naprawdę co możesz sam powiedzieć? A, jest chory, to mu podam to, profilaktycznie, nie profilaktycznie, tylko dam mu to. A to nie jest to, tylko całkiem co innego podajesz. To wszystko musi mieć czarne na białym. Nie ma przypadłości, że a, boli go noga, to dam mu na głowę, tak? No taka jest prawda, no. Musi być docelowo. Dobra, panowie. Co mogę? A, wczoraj złapałem sąsiadowi stamtąd. Tam za tych krzaków. Sporo gania. Złapałem Budapeszta, tylko fakt faktem. Ja pojechałem do kościoła. Przyjeżdżam, gołębie oczywiście były zamknięte. Przyjeżdżam, koło kraty siedzi coś. Wjeżdżam w bramę, patrzę, już coś siedzi. Patrzę, Budapeszcik z zieloną zapinką i z rodowitą czarną obrączką. No to co, pasuje co jest. Tylko sypnąłem drobnego. No i cóż. Fajnie, że w las. Fajnie, że w las. Bo długawo się nic nie złapało. Chociaż powiem szczerze, że teraz złapałem egierskiego, niebieskiego, krymkę. No i to wszystko jest, tak? No na ogół się gołębi łapanych nie zostawia. Miałem ją wywieźć, ale mówię, zobaczę, spróbuję, może zostaną. No i są. Wcześniej łapałem wiedeńskiego żółtego, bardzo ładnego. Na Halinowie wziąłem stówkę.
Naprawdę nie ma tych gołębi takich ładnych, jak ja złapałem. Bo naprawdę okaz był. No i pewnie pieniądze by były inne, jakbym się na tym lepiej znał. Ale no cóż, pięknie chodził, zdrowy. Ktoś ma pociechę. Pozdrawiam. Do następnego.